Witajcie, widzowie. To ja, Borysek, i dostałem od mojego taty paczkę. Dość trudno to otworzyć.
No to jest zabezpieczone. Witam, widzowie.
No dość trudno.
Co, musisz się męczyć, nagroda czeka.
Patrz, ała! Pomóż mi!
Dobra, pomogę, uwaga. Ech. Co, trzeba naciąć jeszcze.
No natnij. Jak naciąć, to trzeba naciąć. Jak zawsze. I no.
No i jest. Litera.
To jest niestety, to jest tylko promka.
No, zabierzemy.
Nie wiem, jak ją. Jeszcze raz trudno otworzyć. O Bosiu, już. Jest.
Podoba się?
No.
Wyciągnij, zobacz, czy jest w stanie idealnym.
No nie no, ja sprawdzę. Jesteś. Też jakoś.
Pomóc? O, jest.
Jeszcze koszulka. Ile tych koszulek jest?
No to jest Protect.
Mocno.
Ładna?
No.
A z tyłu? Ładna. Ale to pożegnaj się z widzami.
Pa, pa.
Do następnego.